Witajcie! Czy wiecie, dlaczego w herbie Piaseczna jest baranek? Przygotowaliśmy dla Was wspaniałą niespodziankę w formie teatrzyku kamishibai. Zapraszamy! Dawno, dawno temu za trzema pagórkami pośród łąk i lasów stało kilka drewnianych chałup. W jednej z nich mieszkał stary kowal Lech, który całymi dniami wykuwał zbroje i miecze. Miał dwóch synów, starszego Wita i młodszego Jana, pracowitych i mądrych chłopaków. Wit i Jan codziennie przemierzali tę samą długą drogę do zamku, gdzie pokazywali rycerzom efekty pracy ich ojca. Wszyscy wiedzieli, że Lech jest najlepszym kowalem w całej okolicy i wszystko, co wyjdzie spod jego rąk, jest niezawodne i zawsze najlepszej jakości. Kupowali więc od jego synów towary i wcale nie szczędzili dukatów. Pewnego dnia, gdy Wit i Jan wracali z zamku z dukatami, ujrzeli na drodze starowinkę z barankiem. Prowadziła ona zwierzę na sznurku, a raczej ono ciągnęło ją, próbując się wyrwać. Chłopcy podbiegli, by jej pomóc. Dziękuję wam, chłopcy, ja już nie daję rady z moim barankiem. Zabierzcie go ze sobą, powiedziała. Może przyda się wam taki mały pomocnik? Jestem już zbyt stara i powolna, aby dobrze się nim zająć. Czy jest pani pewna? Zapytał nieśmiało Jan. My zapłacimy, dodał Wit, wsuwając w jej dłoń dwa dukaty. Ojciec Jana i Wita nie był zły, że wydali pieniądze. Ucieszył się, że praca dzięki barankowi będzie lżejsza. Po kilku miesiącach stary kowal stwierdził, że udało się zebrać całą kwotę, jaka była potrzebna, aby chłopcy mogli wieść dostatnie życie. W schowku pod podłogą trzymał wszystkie oszczędności. Wykonał ostatni miecz i ostatnią zbroję i po raz ostatni posłał synów do zamku. Jeszcze tego samego popołudnia chłopcy wracali do domu z kieszeniami pełnymi dukatów. Wtedy stało się nieszczęście. Niedaleko rzeki, tam gdzie rosły gęste krzaki, zaczaili się na nich złodzieje. Uciekaj, baranku, biegnij do taty, wykrztusił Jan. Kowal z daleka zauważył biegnącego ku niemu barana. Złapał go czym prędzej i zapytał: co się stało? Zabierz mnie do Wita i Jana, szybko! Wit i Jan leżeli skrępowani, z zasłoniętymi głowami, twarzami do ziemi. Nie mieli dukatów. Złodzieje zabrali im nawet koszule. Ale żyli. Kowal podskoczył do nich i płacząc uwolnił synów z więzów. Wreszcie całą czwórką udali się do domu.
Jednak, gdy tylko weszli do domu, zauważyli, że był tam przed nimi ktoś obcy. Krzesła były poprzewracane, talerze potłuczone, a szuflady porozsuwane. Lech drżącymi rękami uniósł klapę w podłodze i osunął się na kolana. Skrzynia z całym majątkiem zniknęła. Od tego czasu Lech, Wit i Jan stracili radość i chęć do życia. Trwało to wiele dni, może nawet tygodni, aż któregoś dnia ktoś załomotał do drzwi. Kto tam? Zapytał kowal niechętnie. Staruszka spod lasu, odpowiedział głos. Co pani tu robi? Zapytał podejrzliwie. Proszę mnie wpuścić, to wszystko wyjaśnię. Obserwuję was już od dawna i wiem, co was spotkało. Skąd pani wie? Spytał kowal. Dzięki barankowi. To zaczarowane zwierzę. Od czasu do czasu odwiedza mnie nocą w mojej chatce i opowiada o wszystkim, co widział. Pomogę wam, przerwała ciszę staruszka. Pomoże nam pani? A w jaki sposób? Zdziwił się kowal. Następnie starowinka gwizdnęła i chwilę później baran stał już przy jej kolanach. Staruszka pogładziła go tak jak zwykle i powiedziała: Aurum angulus, niech się stanie. Swe rogi oddaj nam, baranie, by szczerym złotem się pokryły i kowalowi pociechą były. Człowiek jest z niego dobry, poczciwy, zasłużył na to, by być szczęśliwym. W tym momencie baran skłonił się nisko, a kobieta złapała go za rogi, które natychmiast pokryły się złotem. Następnie podała je kowalowi. Rogi były wielkie i ciężkie, całe wypełnione drogocennym kruszcem. Były zdecydowanie więcej warte niż cała skrzynia z dukatami, którą skradziono. Dziękuję, wyszeptał wzruszony kowal. Jakiś czas później Wit i Jan rozpoczęli szkołę w mieście, a ich ojciec kupił każdemu z nich po skrawku ziemi, gdzie zaczął budować im domy. Złodzieje natomiast, gdy tylko próbowali kupić coś za skradzione dukaty, zamieniały się one w piasek. Wreszcie w całej wsi było tak dużo piasku, że nazwali ją Piasecznem. Za to po dukatach nie pozostał żaden ślad. Baranek przeniósł się w okolice trzech pagórków, skąd pilnował, aby nikomu nie działa się krzywda. Przy odrobinie szczęścia można go spotkać także dziś. Nie podchodźcie jednak do niego od tyłu, bo mocno kopie.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej ciekawej historii. Mam nadzieję, że odtąd, kiedykolwiek spojrzycie na herb Piaseczna, będziecie zawsze kojarzyć go z tą ciekawą historią. Autorem oryginału tekstu jest pani Izabela Michta, która wygrała konkurs na legendę piaseczyńską. Autorką ilustracji w teatrzyku jest pani Katarzyna Jezierska-Tratkiewicz. Pomysł na adaptację tekstu do teatrzyku kamishibai zrodził się w Bibliotece Publicznej w Piasecznie i dokonali tego bibliotekarze. Zapraszamy serdecznie.